Planszetka jak w Armii Radzieckiej. Tutaj napisana w języku ukraińskim, ale też dostawałem takie pytanie w języku polskim. Takie konto polskie, odpowiem po polsku. I tak, te torby jakby wojskowe, nie? Nie wiem, jak to, saszetka chyba, ja nie wiem, jak to wytłumaczyć po polsku, może napiszecie mi, ja będę wiedział, jak to się nazywa, ale czy naprawdę chcecie taką <laughs> torbę? No to zwykła prostokątna torba, klapa taka też prostokątna, ale konstrukcja pozwala na to, aby ta torba żyła, nie wiem, po kilkadziesiąt lat. No i takie jakieś podstawowe rzeczy też wchodzą dobrze do tej torby i wychodzi taka męska, można i codzienna torba, prostokątna, zwykła, jak ta, która była jeszcze w armii radzieckiej. Nie wiem, <laughs> jak będzie zapotrzebowania, to zrobimy, ale nie wiem, 3, 4 chyba takie powiadomienia dostałem. Także piszcie w komentarzu. Zrobimy może, a może nie.